Nie wiem, czy wiecie, ale SpongeBob niedługo będzie obchodził swoje osiemnaste urodziny. Więc jak wiadomo, przez te wszystkie lata serial stopniowo i powoli się zmieniał. Ja jestem Cyprian, a dzisiaj pokażę wam, jak wyglądała kiedyś i jak wygląda teraz jedna z najbardziej kultowych kreskówek. Niewiele subów nam brakuje do trzystu tysięcy, więc jeśli chcesz mi pomóc, to zostaw łapkę w górę oraz zasubskrybuj kanał. piętnaście tysięcy lajków dzisiaj to następny odcinek już jutro. Nowe i według mnie gorsze pomysły. Wraz ze zmianą pisarzy serialu zmieniły się również idee. Może i będzie to głównie moja subiektywna opinia, jednak o tyle co kiedyś SpongeBob opowiadał o życiu pod wodą i był przepełniony ciekawą wyobraźnią, to teraz odcinki są bardziej zakorzenione w naszej rzeczywistości. Na przykład Dolny Rok lub ten odcinek, który opowiadał o zmyślonym przyjacielu. To właśnie one zostały zastąpione przez epizody o dentystach, oszustach ubezpieczeniowych. Postacie zostały ogólnie bardziej zhumanizowane i to ucieka od tej fantastycznej idei morskich stworzeń. Animacja oraz kreska. Nie ulega wątpliwości, iż wraz z czasem animacja kreskówki bardzo, ale to bardzo się zmieniła. Twórcy przestali używać staroświeckiego sposobu animowania, tak zwanego cel. Polega on na tym, iż obrazy były rysowane i malowane ręcznie. Musiało to być bardzo czasochłonne i zapewne męczące. Jednak finalny efekt był naprawdę niesamowity. Aktualnie dzięki nowej technologii artystom idzie to o wiele, wiele szybciej. Można malować bezpośrednio na ekranie cyfrowo obrazy. Dzięki temu pojawiają się również dość widoczne zmiany, między innymi dno bikini dolnego i postacie są bardziej kolorowe niż kiedykolwiek i w lepszej jakości. Kontury postaci są bardziej ostrzejsze i precyzyjne. Cała kreskówka jest również bardziej energiczna. Jaka animacja wygląda lepiej? Stara czy nowa? Według mnie ta i ta, jednak bardziej kieruje się w stronę nowej. Napiszcie swoje zdanie w komentarzu. Humor. Humor SpongeBoba jest nadal fantastyczny, jednak zapewne nie podpasuje każdemu. Przez prawie dwie dekady zmieniło się naprawdę niewiele. Nadal pozostały metody takie jak krzyki gałek ocznych lub zmienianie kształtu ciała, co jest komiczne. Pod względem komizmu serial o naszej żółtej gąbce jest bardzo podobny do Looney Tunes Show. Tak czy siak w nowszej wersji pojawiło się wiele niesmacznych elementów, które miały być chyba z zamysłu śmieszne, jednak troszkę nie wyszło. Mówię tutaj o momencie przykładowo ze znanym paznokciem, aj, lub uderzaniem we własne gałki oczne. Dla wielu jest to z pewnością odpychające i mam nadzieję, że czegoś takiego w SpongeBobie już nie będzie.
Postacie. Z wyglądu, jak mówiłem wcześniej, dość widocznie się zmieniły. Jednak z charakteru nasi bohaterowie zostali tacy, jacy wcześniej. Spongebob nadal jest radosną gąbką, Patrick nadal jest dość nierozgarnięty, wręcz głupi, Skalmar nadal na wszystko narzeka, Plankton nadal chce zdobyć przepis na krowoburgery i oczywiście Pan Krab dalej uwielbia pieniądze. Warto zauważyć, że niektórzy bohaterowie troszeczkę się zmienili. Można zauważyć, że Skalmar narzeka trochę mniej niż wcześniej, a przykładowo Perła zmieniła sposób swojego zachowania po sytuacji z babcią. Wątki fabularne. Kiedyś w SpongeBobie praktycznie nie było wątków fabularnych, a teraz pojawia się ich naprawdę wiele. Są to przykładowo nawiązania do westernu. Naprawdę warto zobaczyć. Jest to koniec dzisiejszego odcinka. Jeżeli Ci się spodobał, to nie zapomnij o zostawieniu łapki w górę. piętnaście tysięcy lajków, to jutro kolejny film. Ja tymczasem już nie przedłużam, zachęcam do subskrybowania mojego kanału, no i cześć!